Ja w wakacje odpoczywam zawsze, ponieważ tak się składa, że wtedy w tym wolnym zawodzie, który uprawiam, szybko zresztą, <laughs> raz wolniej, raz szybciej, to jednak wakacje są takim czasem na wypoczynek oraz na przygotowywanie trochę nowych projektów. Ale w tym roku pierwszy raz od kilku lat, bo COVID dał mi trochę czasu też na odpoczynek, więc nie miałam takiej możliwości od pandemii, ale w tym roku po raz pierwszy wyjechałam na wakacje do Egiptu w samym środku lata. No i odczułam temperatury i siedziałam w wodzie mniej więcej 28 godzin na dobę. Woda miała około 38, w każdym razie wyraźnie była cieplejsza od mojego organizmu. I w związku z tym naprawdę można było dotąd siedzieć, aż ci się ta maska, bo oglądałam rybki, to jest dopiero, to jest jak najlepszy film. Miałam nawet wrażenie, że niektóre <laughs> się ze mną zaprzyjaźniły i podpływały do mnie. Ciekawe, co znowu ten wieloryb <laughs> robi. Ale tak czy inaczej, tak, było ciepło.
Dużo kremu z filtrem.
O tak, ja używam tylko 50. Podobno jest setka, ale akurat w normalnych sklepach można kupować tylko 50, więc ja byłam wysmarowana na maksa. Nie wiem, czy to jest ekologiczne, bo wchodzić do wody taka wykremowana, ale tym rybom to nie przeszkadzało. Podpływały do mnie, były zaciekawione. Więc tak, oczywiście dbam o skórę bardzo. Nie muszę się opalać.